Witajcie, nazywam się Marcin Konopka i wygrałem z mBankiem. W tym filmiku pokażę Wam jedno z kluczowych narzędzi, które umożliwiło mi to osiągnięcie, oczywiście poza najważniejszym, czyli dobrym adwokatem. Drugim elementem, który przysłużył się do tego, był niewątpliwie kalkulator nadpłaconych odsetek, o którym będę mówił podczas dzisiejszej prezentacji. Powiem, co to jest kalkulator nadpłaconych odsetek, jakie są wymagania systemowe, aby go zastosować, do jakich przypadków, jakich konkretnie rodzajów kredytów można go zastosować, bo nie do wszystkich, jakie korzyści możemy osiągnąć ze zastosowania tego kalkulatora w naszej sprawie przeciwko mBankowi i jakie trzeba mieć informacje, zanim zasiądziemy do komputera i zaczniemy wypełniać rubryki kalkulatora oraz dokładnie jak te rubryki wypełnić. Tutaj już to zademonstruję, pokażę Wam wszystkim na ekranie, jak to należy zrobić. Zaczynając od początku, skąd wziąć kalkulator? Więc zapewne dostałeś ode mnie maila, w którym był po pierwsze link do uzasadnienia wyroku. Mam nadzieję, że wierzysz już, że można wygrać z mBankiem. Ja wygrałem, więc jest to możliwe. Drugi link to był właśnie link do kalkulatora nadpłaconych odsetek. Być może też już go otwierałeś, próbowałeś z tego skorzystać, ale nie dla wszystkich obliczenia finansowe są chlebem powszednim, nie dla wszystkich też Excel, program Excel jest w codziennym użyciu, a kalkulator jest właśnie sporządzony za pomocą programu Excel, więc tutaj w tym filmie, w tej prezentacji postaram się wyjaśnić, jak dokładnie należy z tego kalkulatora korzystać. Autor kalkulatora jest nieznany, jeżeli Ty jesteś tym autorem, to daj mi znać. Na pewno umieszczę Twoje nazwisko w opisie tego filmu. Umożliwia on nam obliczenie wysokości naszego roszczenia, czy przede wszystkim kwoty, zawyżonej kwoty odsetek, którą zapłaciliśmy bankowi. Aby skorzystać z kalkulatora, potrzebujemy komputer z systemem operacyjnym Windows XP, Windows Vista lub Windows 7 oraz musimy mieć również Microsoft Office Excel 2007 lub 2010.
Teraz ważna kwestia, do jakich kredytów możemy zastosować kalkulator? No niestety, niestety nie do wszystkich. Oczywiście można go dostosować do wszystkich, ale ta konkretna wersja kalkulatora może być zastosowana tylko do kredytów ze stałą ratą. I mówimy tu o stałej racie we frankach, bo wiadomo, że nikt z nas nie ma stałej raty w złotówkach, ponieważ kurs franka szwajcarskiego cały czas ulega zmianie. Jeżeli więc masz kredyt ze stałą ratą we frankach, możesz skorzystać z tego kalkulatora. Kalkulator jest również przeznaczony tylko dla tych, którzy spłacają swój kredyt w złotówkach. Jeżeli od pewnego czasu korzystasz z możliwości sprawdzania go we frankach, również nie będziesz mógł w taki sposób bezpośredni, bez notyfikacji użyć kalkulatora. I kolejna ważna kwestia, o co sądzimy się z bankiem? Ja sądziłem się z bankiem o uznanie klauzuli 10 w paragrafie 10 mówiącej o zmianie oprocentowania za nieważną, a tym samym o zamrożenie stopy oprocentowania na poziomie z początku umowy i oczywiście w konsekwencji o zapłatę nienależnie pobranych odsetek. Jeżeli Ty sądzisz się o to samo, no to w bezpośredni sposób możesz skorzystać z tego kalkulatora. Natomiast jeżeli Twoją linią powództwa jest dochodzenie tak zwanej zasady LIBOR plus marża, czyli marża z początku kredytu, nie cała stopa procentowa, ale tylko marża z początku kredytu, no to niestety będziesz musiał dokonać modyfikacji tego kalkulatora przed jego zastosowaniem. Jakie korzyści odniesiemy z zastosowania tego kalkulatora? Przede wszystkim poznamy wysokość naszego roszczenia. Jest to podstawowa sprawa, ponieważ po pierwsze będzie od niej zależało wynagrodzenie naszego adwokata, po drugie będą od niej zależały opłaty sądowe, po trzecie, może najważniejsze, najpierw my musimy podjąć decyzję o tym, czy o taką kwotę, daną kwotę warto się sądzić, warto spędzać na tym czas, czy też nie. Kolejną ważną korzyścią jest obniżenie prawdopodobieństwa konieczności powoływania biegłego, czyli takiej osoby, która podczas postępowania sądowego będzie sprawdzała te nasze obliczenia. W moim przypadku, ponieważ skorzystałem z tego narzędzia, Takiej konieczności nie było. Bank w ogóle nie kwestionował obliczeń żadnego komponentu tych obliczeń. Także jest to już pewien sprawdzony mechanizm, sprawdzone narzędzie, które też możesz wykorzystać i też możesz skrócić czas swojego postępowania o kilka miesięcy, przez to, że nie będziesz musiał czekać na opinię biegłego, jak również możesz obniżyć koszty swojego postępowania, tutaj szacunkowo około 1000 zł. No ja nie wiem dokładnie, jakie to będą koszty, ponieważ sam nie musiałem ich ponosić. Teraz jeszcze raz, co dokładnie możemy tutaj policzyć? Możemy policzyć jaka jest wysokość nienależnie pobranych rat, czyli zawyżonych rat, ale jest jeszcze drugi, taki troszeczkę zapomniany komponent możliwego roszczenia, to jest zawyżony stan naszego zadłużenia. Czyli w momencie, kiedy gdybyśmy spłacali nasz kredyt według innej stopy procentowej, nasze zadłużenie spadałoby szybciej niż jest to w chwili obecnej. Czyli stan naszego zadłużenia na naszym koncie kredytowym byłby niższy niż ten, który mamy obecnie. Aby skorzystać z kalkulatora, musimy najpierw zdobyć troszeczkę informacji o naszym kredycie. Może będziemy to zdobywać z naszej umowy kredytowej, z naszego harmonogramu spłat na zakładce kredyt na naszym koncie mBank i z naszego e-konta. To są trzy źródła, które tutaj będą nam potrzebne. Początkową ratę kredytu odczytujemy z umowy. Kwotę spłaty złotych od początku kredytu, tutaj wszystkie kwoty będą nam potrzebne, odczytujemy z wyciągu z naszego e-konta. Kwoty spłat we frankach odczytujemy z naszej historii kredytu. No i dzień miesiąca, w którym następuje spłata, również możemy odczytać z umowy lub z dowolnego z tych pozostałych źródeł. Teraz już przejdziemy do demonstracji samego narzędzia. To jest właśnie kalkulator nadpłaconych odsetek. Składa się on z trzech zakładek. Pierwsza zakładka to roszczenie, do niej wrócimy na końcu. Kolejne dwie zakładki to faktyczny harmonogram spłat i harmonogram spłat hipotetyczny według umowy.
Zerknijmy na faktyczny harmonogram spłat. I tutaj uwaga, o której nie wspominałem wcześniej, że jeżeli ładowałeś ten kalkulator jakiś czas temu, to zrób to ponownie za pomocą linku, który znajduje się poniżej tego filmiku, ponieważ jak widzisz, troszeczkę to narzędzie uporządkowałem z zastosowaniem kolorów, które ułatwią nam zrozumienie, które z tych danych musimy wpisać, a które wyliczą się automatycznie. Więc te dane, które są zaznaczone na żółto bądź pomarańczowo, my musimy wpisać. I tutaj każda z tych linii reprezentuje jedną ratę kredytu i musimy podać te dane, które są żółte bądź pomarańczowe. Pozostałe dane zostaną nam wyliczone. Więc po pierwsze musimy podać dzień spłaty i to zawsze będzie ten sam dzień w miesiącu, czyli w tym przypadku piąty dzień miesiąca. W Twoim przypadku może być to szósty, siódmy, dziesiąty bądź pierwszy dzień miesiąca, w zależności od Twojej umowy. Obojętnie, czy ten dzień wypada w niedzielę, czy nie w niedzielę, czy w święto, czy spłata następowała w danym miesiącu faktycznie dzień później, czy dzień wcześniej, nie ma to znaczenia dla tych obliczeń. Zawsze wpisujemy tutaj ten sam dzień miesiąca. W kolejnej kolumnie wpisujemy stopę procentową, jaka została zastosowana właśnie w tym danym miesiącu. Widać tutaj, że ta stopa się zmienia. Ona się zmienia, ponieważ bank zmienia nam oprocentowanie, ale również ponieważ na początku być może naszego kredytowania nasza nieruchomość nie miała wpisu do księgi wieczystej, więc obowiązywała nas nieco wyższa stopa procentowa. To wszystko musimy tutaj uwzględnić. Więc znowu te zmiany oprocentowania możemy znaleźć w naszej historii kredytu i tutaj je wpisać. Prawdopodobnie zmiany swojej stopy procentowej następowały podobnie jak w mojej, więc możesz ich poszukiwać w podobnych okresach do tych, które są na tym przykładzie. W kolejnej kolumnie F wpisujemy wysokość raty we frankach. I tutaj ja zastosowałem taką technikę, że wpisywałem tutaj sobie ze znakiem równości na początku sumę dwóch cyfr, czyli kwoty kapitałowej i odsetkowej, i Excel mi tutaj automatycznie wylicza całkowitą kwotę.
W kolejnej kolumnie podaję tą samą kwotę w złotówkach, czyli ta kolumna pochodzi jak gdyby z historii kredytu, ta kolumna pochodzi z e-konta. I w tej kolumnie automatycznie Excel wylicza stopę procentową, kurs walutowy, jaki został zastosowany przez bank w tym danym miesiącu, który będzie nam później potrzebny, czyli który wykorzystuje trzecia zakładka kalkulatora. Wynikiem naszych obliczeń jest suma spłaconych rat. <clears throat> Widzimy tutaj również aktualny stan naszego zadłużenia, który tutaj i tutaj jest pokazany, to jest ta sama cyfra, który później będziemy porównywali z hipotetycznym stanem zadłużenia, który powinniśmy mieć, gdybyśmy spłacali kredyt prawidłowo. Przechodząc na zakładkę harmonogram spłat według umowy, ta zakładka obrazuje nam nasz harmonogram spłat, który powinniśmy mieć, gdyby bank cały czas stosował stopę procentową z początku naszej umowy. Oczywiście znowu z uwzględnieniem okresu początkowego, kiedy ta stopa procentowa była o 1% wyższa, ponieważ oczekiwaliśmy jeszcze ciągle na wpis do księgi wieczystej. Podobnie jak na poprzedniej zakładce podajemy datę stopy procentową. Teraz jeszcze taka uwaga. Tutaj podajemy też w kolumnie G numer raty. Jest to ważny numer i też warto zauważyć, że nie wszyscy będą mogli dochodzić roszczeń aż od piątej raty, ponieważ część roszczeń mogła już ulec przedawnieniu. Jeżeli tematyka przedawnienia jest ci jeszcze zupełnie obca, no to znowu zajrzyj poniżej, tam znajduje się link do wpisu Tomka na naszym blogu Wygrałem z mBankiem, który tą tematykę omawia. Więc być może w Twoim przypadku część z tych wierszy trzeba będzie usunąć, ponieważ możesz już dochodzić tylko części tych kwot. Tutaj wynikiem naszych obliczeń jest sumaryczna kwota rat, którą powinniśmy zapłacić, gdyby bank naliczał nam nasze raty prawidłowo. I również mamy tutaj drugi wynik, to jest saldo zadłużenia, które powinniśmy mieć w tej chwili na koncie kredytowym.
gdyby bank naliczał nam odsetki według tego hipotetycznego harmonogramu. A zakładka roszczenie pokazuje nam podsumowanie gdyby tych wszystkich obliczeń, czyli faktycznie nasze aktualne zadłużenie wynosi tyle, a spłaciliśmy w sumie rat tyle. Natomiast powinniśmy mieć zadłużenie tyle, czyli o 3000 franków mniej w tym przypadku i powinniśmy zapłacić o 17 czy prawie 18 tysięcy mniej rat. I teraz tutaj powstaje takie pytanie, czy te kwoty się ze sobą przypadkiem w jakiś sposób nie zazębiają, nie nakładają? Absolutnie nie. I również bank przyznał, że zgodził się z tym, że to są zupełnie rozłączne roszczenia, one w żaden sposób siebie nawzajem nie wyczerpują i warto wziąć oba te roszczenia pod uwagę przy konstruowaniu pozwu. Mam nadzieję, że tym filmikiem przybliżyłem Wam troszeczkę funkcjonowanie kalkulatora nadpłaconych odsetek. Jeszcze raz wersję kalkulatora, którą widzicie, możecie pobrać poniżej. Możecie również pobrać tam e-booki, które tym z Was, którzy słabo znają program Excel albo w ogóle jeszcze go nie używali, umożliwią Wam one jak gdyby zapoznanie się z podstawami tego programu, abyście mogli w swobodny sposób dokonać czy wykonać te kroki, które tutaj przed chwilą omawiałem. Tak więc mam nadzieję, że i Wy za kilka, kilkanaście miesięcy również będziecie mogli powiedzieć, tak jak ja, że wygrałem z mBankiem.